Nagrywamy. To na razie są tematy bieżące. Odnosimy się do nich. No wiadomo, że na początku, jak będą informacje pewnych tematów na początku, to będziemy po prostu nic związani z kanałem, ale potem będzie związane, czyli trzeba dać wstęp, potem wprowadzenie. No. Jeżeli mówimy o osobach publicznych, czyli ci, którzy są chronieni pewnie jakimiś tymi prawnie to już jest osoba publiczna. Czyli, że jak chyba, że jak tutaj jest z przyczyn intymnych, adresy, ale do tego później wrócimy na innym filmie. Chodzi o to, że można ujawniać i lepiej ujawniać psychiatrów, policjantów, żeby każdy wiedział, jakie te poglądy mają, ale to na innym filmie. Może mniej będzie o policjantach, bardziej o psychiatrach. A teraz idziemy do innego tematu. No wiecie, że w sprawie Nawrockiego nasza organizacja na razie ma neutralne poglądy, znaczy poglądy, no na razie ma neutralne stanowisko, nic Nawrocki nie zrobił. Trzeba po roku kandydatury, trzeba go ocenić. Co źle, co dobrze. No. A tutaj, ale to jest bardzo ciekawe, no tak był Braun. No tak, tutaj.
No tak, mówią morderca Waluś. No, ciekawe, czy tych, którzy walczyli z nazizmem, też nazywają mordercami, ale to jest inny temat, czyli tu, no, czyli, że tutaj już jest napisane, że śpiewaj z nami, czyli po prostu kibice byli przyjaźnie nastawieni i do Brauna, i do Walusia, i do Nawrockiego. O dziwo, bo dostało się właśnie Ziobrze. Wszystkim grupom kibicowskim, wszystkie grupy kibicowskie zaatakowały Ziobrę. No, to jest bardzo ciekawe, że Ziobro też nie jest przez nas lubiany. No ja osobiście darzę sympatię jego współpracownika Dariusza Mateckiego, nawet kilka razy rozmawiałem z nim, ale to nieważne. Tu chodzi, co zrobił Ziobro. Nic nie zrobił z lewakami. Jako prokurator generalny mógł wszystko zrobić. Tak naprawdę. On się zasłoni, że wtedy, że tylko był ministrem, albo że tylko, że było sojusz tam, no to były trzy partie, później się jedna odłączyła, była Solidarna Polska i PiS. No tak, była koalicja Zjednoczonej Prawicy. Ale to nieważne. I on by się zasłaniał, że nikt nie mógł nic zrobić i tak dalej. Oczywiście my nie jesteśmy fanami Stonogi.
Bo głównie Zbigniew Stonoga atakuje teraz Ziobrę. Ale o co nam chodzi? Ziobro nic nie zrobił w sprawie aborcji też. To nie Trybunał Konstytucyjny Ziobry, tylko Trybunał Konstytucyjny zadecydował, że aborcja eugeniczna będzie zakazana. I to nie Ziobro podjął tę decyzję, bo nawet nie wiem, czy podpisał się w sprawie zweryfikowania aborcji eugenicznej, tylko że no i tak, i potem aborcja eugeniczna została zakazana. No, niektórzy zaraz powiedzą, że no ja też nie chcę tylko atakować Ziobry, bo na razie coś pokażę wam. Nie, to jest... Że Ziobro prześladował jednego psychiatrę. Według mediów. Ja tego nie czytałem. Tak, profesor krakowskiego psychiatry. No i jedna jaskółka wiosny nie czyni, no bardzo dobrze, że jednak ta sytuacja była. Cieszymy się, że, a to było 10 lat temu, że Ziobro się tym zajął, ale to tylko była jedyna sprawa. Bo Ziobro na przykład razem z to w większości zmienił na bardziej ostrzejszą psychiatrę, no żeby było, no psychiatrię, na bardzo ostrzejszą psychiatrię zmienił prawo. Ziobro nie jest, robi dobre rzeczy, ale nie jest święty. Ale zobaczcie, proszę Państwa, kim są ci psychiatrzy tak naprawdę.
No. Popierają aborcję. Więc jest jedno pytanie. To na razie później. A. No i tutaj zobaczcie, może bardziej ten, ja przeczytam. Wielu psychiatrów, psychologów, psychoterapeutów wyraziło poparcie dla strajku kobiet, argumentując, że protest dotyczy kwestii zdrowia psychicznego, praw człowieka i sprawiedliwości społecznej, wskazując na to, że niepewność prawa dyskryminacja i prawa i przepraszam, nie, jeszcze raz, wskazując na to, że niepewne prawa, dyskryminacja i brak możliwości decydowania o własnym ciele mają negatywny wpływ na zdrowie psychiczne społeczeństwa, zwłaszcza kobiet. Wiele organizacji zawodowych, stowarzyszeń naukowych dziedziny psychiatrii i psychologii wydało oświadczenie wyrażające solidarność ze strajkiem kobiet. Więc ja się zapytam i dam to pytania Ziobry, czy on jest lewakiem, czy nie. I tutaj jest bardzo, no właśnie, czy oni są lewakami? PiS, raczej na pewno nie wszyscy. Ale tutaj nie o to właśnie chodzi. Nie chodzi o to, czy PiS jest lewacki, czy nie. Na pewno większość PiSu jest lewacka. I Ziobro według mnie też jest lewakiem i to nie jest bez uzasadnienia. Mimo że go ścigają, chyba go ścigają, czy to nie jest właśnie, według mnie, to nie jest po prostu zaplanowane, czy nie, ale jeżeli to nie jest zaplanowane, to Ziobro po prostu wziął na siebie po prostu szubienicę i sam siebie powiesił tak naprawdę, bo mógł tych lewaków zamykać, tych psychiatrów, Nawet na 10 lat. Mógł przekonywać PiS. Nie wierzę w to, że lekką ręką, jeżeli tego człowieka mógł aresztować, to wielu też. Po prostu Ziobro sam sobie zawinił. I to nie jest nic po prostu, żeby nic się nie da. Po prostu ktoś może dać komentarz, może po prostu mówić, zaprzeczać, że nie mógł nic zrobić. Mógł coś zrobić. Mógł wszystko. Tylko się jemu nie chciało, albo po prostu to jest zaplanowane. Jeżeli nie jest to zaplanowane, no to trzeba zobaczyć, jeżeli to są faktycznie, co mówią ludzie, że Ziobro jest poszukiwany. No i teraz jest pytanie, czy on nie był miękiszonem, bo mógł wiele osób zaaresztować, mógł Kaczyńskiego, mógł wyjść po prostu i nie mówią, że nie mógł, że tak nie można i tak dalej. Wszystko można. Ale jak nie skazał tych ludzi, no to tak ma. Po prostu. Ale teraz dalszy temat. Związki partnerskie muszą być uznane. A czy psychiatrzy ich nie uznają?
No właśnie, to jest pytanie. Psychiatrzy skręcają w lewo. Unia Europejska też skręca w lewo. Więc coś musi być na rzeczy, że oni dają takie propsychiatryczne organizacje jak Otwarta Przestrzeń i, jak to wam powiedzieć, i po prostu agitują wśród pacjentów. No i dlatego było dużo tych na strajku kobiet, bo ci pacjenci pod wpływem psychotropów chodzili, robili, gadali inne brzydkie słowa. No właśnie. I tu kiedyś ktoś napisał, że chodzi wszystko o rentę, bo bez renty, no to wiadomo, że będą brać jedzenie, to wiadomo. Ale bez renty nie będą brać tabletek, a z rentą już będą brać tabletki. I o to im chodzi, żeby mieć rentę. Nie o to im chodzi. I właśnie może pod jakimś to było szantażem. My tego nie wiemy i się może kiedyś dowiemy. No. Bo jeżeli... Ale to opowiem w następnym filmiku. Ale tylko do końca. Jeżeli oni brali psychotropy, jeżeli oni brali te tabletki i byli na tych marszach, no to właśnie ile tych osób mogło to brać? Bardzo dużo. I być zmanipulowanym i szantażować, albo pójdziesz, albo rentę ci zabierzemy. Na Paradzie Równości też tak jest, tak mi się wydaje. I jeżeli czegoś nie zrobimy, To ci ludzie po prostu będą skazani, znaczy ci ludzie będą skazani na reaktywację C4 niestety, jeżeli my nic nie zrobimy. Tak mi się wydaje. Bo ile na tych strajkach kobiet, ile osób było chorych? My tego nie wiemy. Mi się wydaje, że sporo. Że to było multum. Że to mogła być większość. A ile na tych paradach innych? Też większość. No nawet, znaczy chorych. Ile, no właśnie chorych z przyjmowaniem psychotropów. Bo to mogło być bardzo dużo. Ale my to damy na następny film. To trzymajcie się i do usłyszenia.